Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was na recenzję klawiatury. Dawno żadnej nie było, a dzięki sklepowi Proline mam Wam okazję zaprezentować produkt takiej marki, która należy do Aerocool, dokładnie Thunder trzy X i model klawiatury T K trzydzieści. Przede wszystkim T K trzydzieści to klawiatura membranowa. To jest klawiatura dedykowana graczom, ale nie mechaniczna, a membranówka. Pełnowymiarowa w standardzie, czy właściwie z układem klawiszy U S, czyli mały Enter, a długie shifty, duże shifty. Mamy także w zestawie dodatkowo klucz oraz kilka klawiszy, które możemy wymienić. Są to klawisze strzałek oraz klawisze W, A, S oraz klawisz D. Sama obudowa klawiatury wykonana jest z czarnego, matowego tworzywa. Tak jak widzicie, mamy tutaj dodatkowo podpórek pod nadgarstki nieodczepiany, ale to też wszystko jest tworzywo dosyć sztywne niestety. Jeżeli chodzi o tył, mamy regulację, możliwość położenia, zmiany położenia kąta samej klawiatury i co się chwali, to że nóżki posiadają również tutaj gumki, które zapobiegają przesuwaniu się klawiatury w momencie, kiedy jest ona rozłożona. Natomiast samych takich podparć jest stosunkowo mało i są one dosyć cienkie. To, co klawiaturę tutaj wyróżnia spośród konkurencji, to dość duży system, nie wiem czy jest to widoczne, odprowadzania cieczy w przypadku jej zalania. Jeżeli chodzi o czcionkę, nieczęsto zwracam uwagę na ten aspekt. W przypadku T K trzydzieści moim zdaniem warto, bo ta czcionka jest dosyć agresywna, ale nie przeszkadza w użytkowaniu klawiatury i cały czas jest czytelna. Poza standardowym zestawem klawiszy Thunder trzy X T K trzydzieści posiada również przyciski funkcyjne, które umożliwiają na przykład sterowanie multimediami, przy czym mamy tutaj możliwość personalizacji ich działania. Mamy także klawisz, który reguluje nam podświetlenie. Jeżeli nie mamy zainstalowanych sterowników, to tutaj możemy przełączać się pomiędzy kilkoma trybami i zdefiniowanymi kolorami oraz dodatkowo mamy przy lewej krawędzi sześć klawiszy makr, do których oczywiście możemy sobie makra zaprogramować w oprogramowaniu klawiatury. Chociaż do działania klawiatury Thunder X trzy T K trzydzieści nie jest wymagana instalacja oprogramowania, bo ta klawiatura może działać jako plug and play, to możemy takie oprogramowanie zainstalować, co daje nam większe, zdecydowanie większe możliwości jej personalizacji. Przede wszystkim efekty podświetlenia. Mamy tutaj podświetlenie R G B i o tym nie zapominajmy. Możemy sobie zarówno tutaj ustawić tryb podświetlenia z stałego na chociażby oddech, zmiana koloru, czy po prostu wyłączyć je całkowicie. Dodatkowo możemy regulować tempo czy intensywność podświetlenia, jak i w końcu możemy sobie dobrać taki kolor, jak nam najbardziej odpowiada do naszych gustów, do naszych preferencji. No ale co ważniejsze, mamy także spore możliwości, jak chodzi o programowanie praktycznie wszystkich przycisków. Ta klawiatura również umożliwia nam tworzenie makr. Natomiast jak chodzi o dodatkowe takie funkcje, to możemy na przykład sobie przypisać konkretne kliknięcia klawiszy od myszki do samej klawiatury. Przykładowo wybieramy sobie lewoklik myszki i przypisujemy sobie tutaj do wybranego klawisza, co ma być właśnie, co ma odpowiadać temu, temu lewemu klikowi samej myszki na klawiaturze. Mamy możliwość również personalizacji takich przycisków jak przyciski multimedialne, czy oznaczone po prostu jako FireKey, umożliwiające nam tak naprawdę dostosowanie tych opcji pod konkretne klawisze A, W, S oraz D, jak ma ta klawiatura zachowywać, jak ma po prostu działać. Tutaj możemy sobie teraz zmienić na przykład na klawisz S i ustawić inne parametry dla tego klawisza, jak my byśmy chcieli. Jeżeli chodzi natomiast o wersję językową, to w zasadzie dostępna jest tylko chińska i angielska, więc niestety, ale nie ma tutaj obsługi języka polskiego. Dodatkowo, co się może Wam przydać, to fakt, że mamy tutaj trzy możliwe do zaprogramowania profile i oczywiście na każdym z tych profili możemy sobie wybrać inny zestaw ustawień. Sprawdzimy sobie teraz, jak działa antyghosting na tej klawiaturze. Na początek tradycyjne klawisze W, S, A oraz D. Wszystkie cztery są rejestrowane. Teraz polecimy po kolei. Q, W, E, R, T, Y, U, I, O, P. Proszę bardzo, cały rząd jest rejestrowany. Jak to wygląda w kwestii rządu dolnego? Dokładnie to samo. Także tutaj śmiało można powiedzieć, że jak na klawiaturę membranową, to jest naprawdę całkiem nieźle. A teraz coś kliknąłem. Ok, to nie będzie działało. No tutaj mając wciśnięty Shift, spację, Enter już nie jest zarejestrowany ten normalny, ale od klawiatury numerycznej już jak najbardziej tak. Enter, spacja tak. Także ten anty-ghosting jest całkiem pokaźny. Zobaczcie, w tej chwili mamy zarejestrowane trzy, sześć, dziewięć, dziesięć klawiszy. Teraz dwa, trzy, cztery, pięć, moment, moment, raz, dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć klawiszy, czyli wygląda na to, że do dziesięciu klawiszy ten anty-ghosting działa bez najmniejszego problemu. Może pewnie nawet w niektórych sekcjach i więcej, tak jak w tym przypadku. Zobaczcie, spacja jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Także jest spoko, jak o to chodzi.
Na klawiaturze T K trzydzieści grało mi się bardzo przyjemnie. Mamy tutaj do czynienia z dość miękkimi membranami, ale które przede wszystkim bardzo równo pracują. Dzięki temu w zasadzie różnica pomiędzy najtańszymi klawiaturami mechanicznymi na chińskich przełącznikach, a właśnie taką trochę lepszą membranówką jest odczuwalna na plus, co ciekawe, właśnie klawiatury membranowej. Mamy także sporą możliwość personalizacji podświetlenia. Możemy sobie zmienić nakładki na właśnie klawisze, na właściwie membrany klawiszy w przypadku tej klawiatury. Jest również podpórek pod nadgarstki, dzięki temu całość nada się również bardzo dobrze do pisania. Jedyne, do czego mam zastrzeżenia, to są dwa elementy. Pierwszym jest dość twarda spacja, do której trzeba się po prostu nauczyć. I drugi aspekt, który mi się w tej klawiaturze nie podobał, to jest fakt, że na szczęście rzadko, ale czasami zdarzało się, że na przykład po dłuższym wciśnięciu, mocniejszym wciśnięciu któregoś z klawiszy, obojętnie którego, czasami następowało jego takie zatrzymanie i wciśnięcie, on dalej sam się wpisywał, tak jakbyśmy go cały czas trzymali, ale wystarczyło nadusić jakikolwiek inny klawisz, żeby po prostu ten problem przestał występować. Przy czym, tak jak mówię, jest to zjawisko bardzo rzadkie. Jest to wada, którą zaznaczam, natomiast dla mnie osobiście nie było to jakoś specjalnie upierdliwe. Reasumując, sama klawiatura uważam, że jest produktem dosyć ciekawym, który ma swoje zalety, przede wszystkim bardzo dobry antyghosting, podświetlenie R G B, oczywiście z możliwością jego wyłączenia. Mamy fajną, równą pracę membran. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić i to wszystko w miarę rozsądnej cenie jak na klawiaturę, która jest nazywana klawiaturą gamingową. Natomiast nie jest to cena niska jak za klawiaturę membranową, bo w podobnym budżecie jesteście w stanie znaleźć już najtańsze klawiatury mechaniczne, które również mają oczywiście swoich zwolenników. Pamiętajcie, że klawiaturę Thunder trzy X czy X trzy kupicie w sieci sklepów Proline, link do sklepu w opisie filmu. A ode mnie to jest na tyle, ja serdecznie Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych recenzjach.